Cześć, witam Was na kanale Board Times T V. W tym odcinku gra Belfort od wydawnictwa Lacerta, które właśnie przekazało grę do recenzji, a w tej grze gracze od trzynastego roku życia w ilości od dwóch do pięciu w przeciągu półtorej do dwóch godzin będą budowali właśnie tytułowy zamek Belfort. Gracze dzięki swoim elfom, krasnoludom będą pozyskiwali surowce, będą budowali budynki, do tych budynków będą zatrudniali gnomów oraz wykonywali przeróżne inne zadania w czasie gry. Gra, ten gracz, który w pięciu dzielnicach tegoże zamku wybuduje najwięcej budynków, zdobędzie przewagę i otrzyma najwięcej punktów zwycięstwa. I ten gracz, który wygra, najwięcej zdobędzie punktów, otrzyma klucz do miasta. Także zobaczmy, jak grać w grę Belfort. A na koniec oczywiście kilka słów na temat tej gry ode mnie. Zapraszam. Na początku gry trzeba złożyć planszę. Plansza składa się z takich pięciu części, wyglądających jak diament, i musimy je połączyć, tak aby powstał nam dookoła tor punktacji w dobrej kolejności. I tak powstaje nam właśnie miasto składające się z pięciu dzielnic. W każdej dzielnicy jest takie miejsce na gildię. Tutaj losowo wybieramy gildię, takie kafelki, i umieszczamy je w tych miejscach. Następnie obok planszy kładziemy planszę zasobów. Na tej planszy znajdziemy obszary pozyskiwania surowców, pole pośredniaka, pole obozu króla oraz zapłać podatek i zabrać złoto. Przy polach pozyskiwania zasobów umieszczamy odpowiednio narysowane zasoby, czyli tutaj drewno, tutaj kamień, tutaj metal, a tutaj złoto. Następnie kładziemy obok planszy planszę kalendarza. Na torze tutaj oznaczającym nam tury wiosna, lato, jesień kładziemy na pierwszym miejscu taki czarny znacznik. Następnie w miejscu na gnomy kładziemy odpowiednią ilość gnomów w zależności ile osób bierze w grze, w grze osób. Teraz tasujemy wszystkie budynki kart i kładziemy je w tym oto miejscu, a trzy z wierzchu wykładamy obok planszy. Również na karcie kalendarza znajdziemy taką faktorię, gdzie będziemy mogli kupować i sprzedawać towary. Teraz każdy z graczy wybiera swój kolor i dostaje planszę gracza. Na planszy gracza jest wszystko bardzo ładnie opisane. Przebieg każdej rundy, ile kosztują każde budynki i punktacja i jakie zasoby na początku gracz otrzymuje. Czyli na początku gry gracz otrzymuje trzech krasnoludów, trzy elfy, dwanaście znaczników domków, pięć sztuk złota, jedno, jeden metal, jeden kamień i jedno drewno.
Teraz losowo każdemu graczowi przydzielamy taki herb z numerem i to będzie nam pokazywało, w której kolejności gracz będzie wykonywał swoją turę w rundzie. I losowo przydzielamy, przykładowo gracz czerwony dostaje jedynkę, fioletowy dwójkę, a biały trójkę. Teraz gracze dostają pięć kart budynków na rękę i spośród tych pięciu kart muszą wybrać trzy. Dwie muszą odłożyć pod spód talii. Yy, gracze tutaj na kartach mają informację, jaki to jest budynek, ikonkę, tak, takie same ikonki na kartach budynku, jak i na wszystkich dzielnicach. Tutaj będzie właśnie, jeżeli wybuduje ten budynek, będzie umieszczał na tej ikonce na planszy swój domek. Ma również na, na karcie napisany koszt wybudowania tej, tego budynku oraz akcje, które przysługują, jeżeli ten budynek będziemy mieli. I tutaj mamy różne akcje. Możemy pozyskiwać naszych robotników, możemy wykonywać jakieś dodatkowe akcje, będziemy musieli tutaj kłaść gnomy, żeby odblokować tę akcję. Także budynków jest dość sporo i mamy różnych rodzajów. I gracz wybiera trzy, każdy gracz wybiera trzy, bierze je na rękę, pozostałe kładzie pod spód talii. I można rozpocząć rozgrywkę. Każda rozgrywka składa się zawsze z siedmiu rund. Te rundy odwzorowuje nam kalendarz pory roku i na koniec każdej pory roku będziemy mieli punktację. Pierwsza czynność w każdej rundzie jest to przesunięcie znacznika na kalendarzu. Oczywiście w pierwszej rundzie tego nie robimy, znacznik zostaje w kolejnych, będziemy przesuwać o jedno pole w prawą stronę. Gdy gracz to, gracze to wykonają, teraz następuje faza rozmieszczania. Tutaj gracze kolejno wykładają swoich robotników w różne miejsca na planszy, na budynki i na obszar surowców. Gracz może wykonać różne czynności. Gracz może wystawić robotnika do gildii, płacąc jedną sztukę złota i później w fazie akcji skorzystać z tej gildii. Gracz może również wystawić robotnika na swoją, na swoją kartę budynku, którego, którego wybudował, kładąc elfa albo krasnoluda, to w zależności co jest narysowane, kwadrat albo kółko, albo można tego albo tego, i później w fazie akcji wykonać jakąś czynność. Gracz również może postawić robotnika w pośredniaku i tutaj płacąc dwa, dwie sztuki złota w fazie zbierania będzie mógł odzyskać kolejnego robotnika. Na obozie króla gracze stawiają swoich podwładnych, swoich krasnoludów albo elfów, aby zamieniać się tymi herbami i zmieniać kolejność w kolejnych rundach.
I gdy gracze rozstawią i któryś z graczy już spasował, a ma jeszcze robotników, wtedy umieszcza wszystkich w odpowiednich miejscach na polach pozyskiwania surowców. I tak tutaj elf zdobywa drewno, krasnolud kamień, krasnolud i elf metal, a krasnolud albo elf yy, złoto. W grze występują również mistrzowie. Gdy gracz będzie miał takiego mistrza, to jest normalny robotnik, normalny krasnolud, a to jest mistrz krasnolud. Wtedy on liczony jest tylko dwóch, więc gdyby gracz postawił tutaj mistrza na polu pozyskiwania kamienia, otrzymałby, jakby tam stały dwa krasnoludy. I później następuje, gdy wszyscy gracze to zrobią, następuje faza zbierania. Faza zbierania polega na tym, że na planszy surowców od lewej do prawej gracze wykonują związane z tymi polami akcje. Czyli pozyskują drewno, kamień, metal, złoto, biorą do siebie nowych robotników, w zależności jakiego umieścili. Gdyby umieścili tutaj krasnoluda, biorą kolejnego krasnoluda, gdyby elfa, kolejnego elfa. Tutaj oczywiście gracze zamieniają się zgodnie z kolejnością wystawiania robotników herbami. Gdy jakiś gracz zamieni się herbem, odwraca go na szarą stronę, żeby inny gracz już im tego nie zabrał. No i na koniec zbieramy złoto. Zbieramy złoto z naszych wybudowanych budynków. Tutaj w prawym górnym rogu jest narysowana ikonka, ile złota pozyskujemy. I później płacimy podatek i w zależności gdzie znajdujemy się na torze punktacji, taki podatek płacimy. To jest narysowane. Im dalej na torze punktacji, tym większy podatek. I gdy gracze wykonują fazę zbierania, przechodzimy do fazy akcji. Tutaj gracze będą zgodnie z kolejnością wykonywali akcje tam, gdzie posłali swoich robotników. I tak, gracze mogą w dowolnej kolejności wykonać akcję, ale pamiętając o tym, że ostatnio zawsze wykonujemy dobranie karty budynku. Gracz może wykonać akcję gildii, jeżeli tam postawił swojego robotnika i skorzystać z tej gildii. Może wybudować budynek, płacąc odpowiedni tutaj koszt wybudowania i umieścić swój domek w swoim kolorze w dowolnej dzielnicy na właśnie tutaj przy płytku kuźni, na kuźni, w tak, na takiej ikonce. Gdy gracz to wybuduje, stawia domek i ma wybudowany budynek. Gracz również może wybudować mur. Mury nie mają swoich kart, ale na karcie gracza jest napisane, jaki koszt jest do wybudowania tego muru. I oczywiście umieszcza tam swój domek w swoim kolorze. Gracz również może wybudować gildię. Budując gildię, tutaj na gildii jest koszt wybudowania. Gracz, gdy wybuduje tą gildię, stawia tutaj znacznik w swoim kolorze i gdy gracz, któryś z innych graczy będzie korzystał z tego pola, będzie otrzymywał on jeden, jedną sztukę złota. Gracz również może pozyskać gnomów za jednego w każdej turze za trzy sztuki złota i Może go pozyskać jedynie wtedy, jeżeli ma wybudowany budynek, w którym może umieścić gnoma. Umieszcza gnoma w tym miejscu i ten gnom odblokowuje tą akcję tego budynku. Czyli tutaj będzie mógł gracz raz w turze wymienić złoto na sztabkę metalu. Gracz również może odwiedzić faktorię. Tutaj gracz może wykonać jedną akcję sprzedaży i jedną akcję kupna towarów i, i sprzedać albo kupić. Gdy gracz już wykona wszystkie akcje, dobiera jedną kartę budynku albo wybiera jedną z tych trzech, które tutaj leżą i płaci jedną sztukę złota. Oczywiście musi pamiętać o tym, że maksymalnie można mieć pięć kart na ręce. Nadwyżkę należy odrzucić do stosu kart odrzuconych. I gdy to wszyscy gracze wykonują swoje akcje, w momencie gdy nie ma punktacji takiego X-a, przechodzimy do następnej rundy. W razie gdybyśmy stali już na X-ie, następuje faza punktacji. Tutaj będą gracze podliczać punkty, czyli przewagi w, w dzielnicy i przewagi w swoich robotnikach. Gracze teraz liczą w każdej dzielnicy, czyli w każdym takim segmencie planszy. Dla ułatwienia w instrukcji jest podane, żeby sobie trochę odsunąć te, te, te diamenty, żeby ułatwić liczenie, ale myślę, że to nie ma problemu z tym. I gracze liczą przewagi. Tam, gdzie gracz ma przewagę, ma najwięcej domków, otrzymuje pięć punktów. Kolejny gracz trzy, a trzeci jeden. I odwzorujemy to na planszy i każdą dzielnicę oddzielnie rozpatrujemy. Teraz liczymy przewagę naszych robotników, elfów, krasnoludów i gnomów. Gracz, który ma najwięcej krasnoludów, otrzymuje trzy punkty, kolejny jeden. To samo czynimy z elfami i z gnomami. I odwzorujemy na torze punktacji. I przechodzimy do następnej rundy. Gramy dokładnie siedem rund. Po trzeciej punktacji gracz, który zdobył najwięcej punktów, wygrywa grę i otrzymuje klucz do miasta. Ok, zobaczyliście, jak wygląda gra Belfort, jak w nią mniej więcej zagrać, a teraz Wam powiem, co o niej sądzę. Wykonanie gry jest bardzo dobre. Tutaj jakość elementów, ilość elementów w tym dość skromnym pudle robi wrażenie. Biorąc te pudło do ręki, naprawdę czujemy, że wydaliśmy te sto do stu dwudziestu złotych. Pudło jest wypchane po brzegi. Instrukcja do gry jest bardzo dobrze napisana. Na początku wita nas bardzo humorystyczny tekst wprowadzający nas do gry, a później instrukcja bardzo dobrze przeprowadza nas przez cały przebieg rozgrywki, a na koniec jeszcze mamy wytłumaczone, Gildie i karty budynku. Także instrukcja bardzo dobra. Gra, w czasie gry gracze mają masę decyzji po, yy, masę decyzji do podjęcia. Gracz musi się zastanowić, czy wysłać wszystkich swoich robotników do pozyskiwania surowców, mo-, a może wysłać ich do gildii, do swoich budynków wybudowanych, a może do pośredniaka, aby pozyskać kolejnych robotników, a może wziąć, wysłać do obozu króla, gdzie tutaj jest bardzo fajnym rozwiązaniem wymiana tych znaczników kolejności. Ten gracz, który ma żeton z herbem jedynką, zaczyna jako pierwszy, nie jak w innych grach zgodnie z kolejnością zegara. I to jest bardzo fajnym posunięciem. Tutaj czasami gracze się biją i to ma czasami kluczowe znaczenie, jeżeli pozyskujemy surowce, bo czasami może tych surowców zabraknąć dla innych graczy. Co dalej? W czasie fazy akcji gracze mają również masę, masę opcji do wykonania. Czy tu wybudować budynek, czy coś sprzedać, a róż wynająć gnoma, a na koniec może jeszcze wezmę kartę budynku. Chociaż te dobieranie kart budynku może wydawać się troszeczkę losowe, bo y, może nie leżeć ten budynek, który chcemy wybudować wśród tych trzech, albo wylosujemy z, z wierzchu talii budynków i też nie trafi na budynek tego, który chcemy wybudować. Ale to nie zmienia faktu, że zawsze coś gdzieś wybudujemy, zawsze w jakiejś dzielnicy możemy starać się bić o przewagę. I to jest bardzo dobre rozwiązanie i ta losowość tutaj aż tak nie przeszkadza. I, i także gra się bardzo ciekawie, zarówno dla trzech i pięciu graczy, bo rozgrywka dwóch osób jest troszeczkę odmienna, bo tutaj gracze dodatkowo sterują jeszcze jednym takim graczem wirtualnym. Takie rozwiązania w grach raczej mi nie przypadają do gustu, bo wolę skupić się na swoim, na swoim, swojej planszy i resztę mieć daleko i starać się wygrać jednym graczem. I tutaj rozgrywka dla dwóch graczy raczej do gustu mi nie przypadła, ale od trzech do pięciu gra spisuje się rewelacyjnie i jest to naprawdę porządny, porządna gra typu worker placement. No ale to nie zmienia właśnie faktu, że to jest kolejny tytuł typu właśnie worker placement. Jeżeli mamy już dość sporo takich gier, możemy trochę z przymrużeniem oka na tę grę spojrzeć i się zastanowić dwa razy, zanim ją kupimy. Bo naprawdę w tej grze nic za bardzo nowego nie wprowadzono, tylko po prostu <clears throat> jest to dobry tytuł worker placement. Ale naprawdę gra się wyśmienicie i grę polecam, warto w nią zagrać, a jeżeli mam, nie mamy dość takiego typu gier, warto sobie zakupić. Także gra ode mnie otrzymuje osiem z plusem na dziesięć, jest to bardzo dobry tytuł i myślę, że Lacerta bardzo dobrze wykonała swoją pracę i wybrała bardzo dobry tytuł do wydania w polskiej wersji. Także teraz to tyle, zapraszam na kolejny odcinek na kanale boardtimes T V, na stronę w w w kropka boardtime kropka p l i na nasz Facebook. Także do zobaczenia.